Halo.
Dobry wieczór, Dolina Charlotte, recepcja. W czym mogę pomóc?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja bym chciał dokonać rezerwacji na piątego marca.
Mhm.
To będzie do... do dziesiątego, ja myślę, mi wystarczy. Do dziesiątego.
Piąty, dziesiąty marca, tak?
Jasne, ja oczywiście.
Mhm, proszę o sekundkę.
I, i pytanko mam. U was to jest na zasadzie, jest takie spa, prawda? Spa.
Mhm, tak.
No, a ja mam ze sobą mm, zwierzę. Czy nie będzie problemu? To nie jest pies, to nie jest kot. No mam małpkę. Małpkę mam, ka- kapucynkę taką małą. Na ramieniu.
Mhm. To znaczy, no tutaj jakby mieliśmy w, w hotelu wiele zwierząt. Mieliśmy i papugi, i e, także tutaj jeżeli chodzi o zwierzęta, to no akceptujemy, tak?
O.
Także myślę, myślę, że tutaj nie będzie problemu.
Acceptation, tak?
E, proszę mi powiedzieć, to będą dwie osoby czy jedna?
Znaczy, ja nie wiem, czy się małpa liczy jako druga. Nie mam pojęcia.
Czyli będzie pan po prostu sam.
Nie no, z małpą.
No z małpką, tak. Za, za małpkę jest dopłata wtedy pięćdziesiąt e, złotych e, za...
To małpa płaci za siebie.
Tak. <laughs>
Jasne. Oczywiście.
Mhm, to proszę jeszcze o sekundkę.
I, i jakie tam zabiegi są?
E, to znaczy, no te, teraz jakby nie mogę pani, pana po, połączyć ze spa, tak, no bo...
A można na przykład małpkę na masaż wziąć? Na mizianie jakieś, bo ona lubi po pleckach.
A no to już pan by musiał się w takim razie dogadać ze spa.
No, na przykład ja bym leżał, a ona na drugim stoliku obok, na łóżeczku i by ktoś tam masował małpkę.
Nie ze mną. No wątpię, proszę pana, bo to jednak są zabiegi dla ludzi, nie dla zwierząt, także...
Jak ja moją małpę czeszę, irokeza ma. Ma irokeza, serio.
No wierzę panu.
Hmm? Nawet ubieram tam w bluzki takie na zamówienie. No dobra, czyli imię, nazwisko podajemy, numer telefonu, tak?
A proszę mi powiedzieć, pan jest w ogóle zainteresowany jakimś pakietem, czy... E...
A co za pakiety pani tutaj poleci?
No to znaczy, tutaj nie wiem, czy pan oczekuje po prostu zwykłego noclegu ze śniadaniem, czy może po prostu z obiadu kolacją.
Nie, to bierzemy full service. Przyjdziemy z małpą na obiad, będziemy konsumować.
Mhm.
No.
No to w takim razie mogę tutaj panu zaproponować taki pakiet marcowe przebudzenie. On obejmuje tutaj noclegi, śniadania, obiad do kolacji, jest też powitalny.
Co pani powiedziała? Mi się wydawało, że pani żartuje pani teraz.
Jeszcze raz.
No żartuje pani ze mnie. Co to za słowa? Marcowe jebanie? Jakie jebanie?
Przebudzenie, proszę pana.
A, przebudzenie.
Przepraszam, to mi się coś pomyliło. Ja już śpiący troszeczkę, wie pani?
Mhm.
Mm. Marcowe przebudzenie. No i, no i co tam jest?
Noclegi, śniadania, obiad, kolację, e, powitalny drink w Rockpubie i tutaj jest zaproszenie na szarlotkę do restauracji, godzina gry w kręgle i voucher sto złotych na e, zabiegi w spa.
To można normalnie w kręgle pograć u was.
Tak, jak najbardziej.
Kurde, żebym nie pomylił kręgla z małpą, żebym małpą nie rzucił.
Mm, Koszt tego pakietu jest to tysiąc dwieście trzydzieści złotych.
Za wszystko, za wszystkie dni.
E, tutaj od tego piątego do dziesiątego marca.
O, wyśmienicie. Podoba mi się to.
Mhm.
Super jest. Bierzemy.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć dla pana, jaki pokój ma być? Z łóżkiem małżeńskim, czy może z dwoma pojedynczymi łóżkami?
Z małżeńskim, bo ja z małpą śpię.
Mhm. No to w takim razie już sekundka.
Ona ma piżamę nawet. Taką, z pomponem.
Mhm. Poproszę pana godność.
Stefan Stankiewicz.
Mhm. Czy pana numer kontaktowy to mogę poprosić?
Tak. pięć jeden dziewięć
pięć jeden dziewięć
trzy dwa osiem
trzy dwa osiem
siedem dziewięć dwa.
siedem dziewięć dwa. Mhm.
No to jest Orange.
Poproszę adres email.
Adres email? No troszkę śmieszny mam. No. Troszkę śmieszny. Ale podam, ale no nie będzie się pani śmiała chyba, co?
Mhm. No, różne adresy mailowe słyszałam, także.
Były śmieszne maile? No ja mam chyba najśmieszniejszy.
Mhm.
Chuj ci w cyce? dwanaście. Małpa o dwa kropka p l.
Czy pan mówi teraz poważnie, czy pan sobie <laughs> żartuje ze mnie?
Nie no, poważnie, bo ja w, w gierki gram na komputerze i tak maila takiego, wie pani, robiłem, żeby po prostu, żeby był.
Mhm.
No. I taka...
To mogę jeszcze raz poprosić?
No, chuj ci w cyce dwanaście małpa o dwa kropka p l.
Małpa o dwa kropka p l.
Kropka p l. Jasne.
Mhm. No dobrze, w takim razie ja wyślę tutaj e, za sekundkę potwierdzenie rezerwacji z prośbą o wpłatę e, zaliczki.
Mhm.
Mm, tam będą się też...
Jak pani maila zapisała?
A mógłby pan przeliterować?
Mhm. A może pani przeliterować, bo ja się już wstydzę strasznie.
C, H, U, J, C, I, W, Z, Y, C, E.
I dwanaście.
dwanaście małpa o dwa kropka p l.
Jasne. Tak, chuj ci w cyce dwanaście.
Wszystko się zgadza?
Zgadza się. Jasne, oczywiście. No jestem zadowolony, jak pani mi taki pakiecik fajny ułożyła. Myślę, że na pewno wypoczniemy.
No to się bardzo w takim razie cieszę.
No, czyli będzie wszystko na mailu.
Tak, jak najbardziej.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję również, do widzenia.